Droga Edyto, jak zostałaś przyjęta przez tych młodych mężczyzn z grona trenerskiego? Proszę.
Dobry wieczór Państwu. Zanim odpowiem na to pytanie, chciałam bardzo gorąco, bardzo serdecznie, bardzo szczerze podziękować telewizji publicznej za Czas Honoru. To jest niesamowity film. Dziękuję scenarzystom, obsadzie fantastycznej. Ten film jest naprawdę, to jest taka duma dla nas. Ja oglądam z zapartym tchem i mam nadzieję, że nie będziemy w tym samym czasie na antenie. To chciałam powiedzieć, a odpowiadając na pytanie, bardzo serdecznie przyjęli nas panowie i Maria i mnie.
Dziękuję panowie za tak serdeczne przyjęcie tych dwóch pięknych pań. Dziękuję.
Jeszcze przedstawmy pozostałych trenerów. Piotrze?
Oczywiście pan Marek Piekarczyk. Panie Marku. Baron z Afromental. Gdzie jest Thompson? Thompson, to, Thompson i Baron.
O, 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 tam.
To... O, stawiacie mnie w takiej dziwnej sytuacji. Tom, Thompson to ten nieśmiały. Dziękuję ci, Baron. Dziękuję. Dziękuję.
Będzie wielu wspaniałych, młodych, nowych, utalentowanych ludzi, ale uspokajam Państwa, że prowadzący pozostają ci sami, czyli Marika, Tomek Kammel oraz Maciek Musiał. Brawo!
Proszę Państwa, taka będzie jesień i zima w telewizji polskiej.